Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek błyskawicznego przeglądu wydarzeń. Tym razem forma będzie nieco inna. Bardzo proszę, dajcie mi znać, co sądzicie o takiej formie właśnie tego programu. Ale prawda jest taka, żeby ten program miał sens, musi ukazywać się regularnie. Inaczej bardzo trudno nad tym formatem zapanować, dlatego będę robił wszystko, by powrócić do chlubnej tradycji cotygodniowych podsumowań wydarzeń. Jeszcze jedna rzecz, zanim zaczniemy. Bardzo wiele istotnych rzeczy, które dotyczą przede wszystkim europejskiej polityki, zależy dziś od sytuacji na froncie. Od tego, że Ukraińcy walczą, a Rosjanie nie osiągają swoich celów. Ale audycji, programów o sytuacji wojskowej w polskim internecie jest już tyle, że ja tych informacji nie będę tutaj powielał. Skupimy się na informacjach dotyczących dyplomacji, polityki czy gospodarki. Serdecznie zapraszam. W retoryce polityków Zachodu wobec Ukrainy można dostrzec wyraźną zmianę. Nie chodzi już o to, by Ukraina przetrwała czy nie przegrała. Chodzi o to, by zwyciężyła. Warto przypomnieć, że pionierem w takim opisywaniu podejścia do wojny była Polska, ale to, co ma największy wpływ na postawę całego Zachodu, to polityka Stanów Zjednoczonych. Administracja prezydenta wysłała do Kongresu prośbę o przeznaczenie 33 miliardów dolarów na pomoc wojskową, gospodarczą i humanitarną dla Ukrainy. Cel amerykańskiego zaangażowania krótko i zgrabnie opisał sekretarz obrony. Rosja ma wyjść z tego konfliktu osłabiona i niezdolna do odbudowy potencjału militarnego, tak by nie mogła w przyszłości powtórzyć tego, co dziś robi na Ukrainie. Amerykański sprzęt wojskowy, pomoc finansowa czy dostęp do amerykańskich informacji wywiadowczych jest kluczowy dla ukraińskich możliwości obronnych. Na Ukrainę trafia coraz więcej ciężkiego sprzętu również z Europy. Polska odgrywa w tym procesie kluczową rolę, nie tylko sama przekazując na przykład ponad 200 czołgów, ale również stanowiąc niezbędne zaplecze logistyczne dla innych państw. Polska i Ukraina podpisały memorandum w sprawie powołania wspólnej spółki kolejowej, a przez blokadę Morza Czarnego ukraińskim oknem na świat staje się Bałtyk i polskie porty. Kwestią sporną w tym obszarze pozostaje transport kołowy. Ukraina domaga się większej liczby zezwoleń transportowych niż oferuje Polska. Rosjanie przestali dostarczać Polsce gaz ze względu na brak zgody na płatności w rublach po polskiej stronie. Tym istotniejsze staje się terminowe dokończenie kluczowych inwestycji takich jak Baltic Pipe. Rola Polski w polityce europejskiej zdecydowanie wzrosła w ciągu ostatnich tygodni, nie tylko dla Ukrainy, ale właściwie dla całego otoczenia naszego państwa, również ze względu na konsekwentną politykę rozbudowy infrastruktury energetycznej. Tydzień temu w Polsce gościł czeski premier. Zapowiedziano m.in. rozmowy na temat nowego gazociągu, który miałby łączyć oba państwa i umożliwić Czechom ściąganie surowca z północy. W tym tygodniu otworzono nowe połączenie między Polską a Litwą. Polska będzie mogła ściągać gaz z litewskiego gazoportu, a Litwa w razie potrzeby ze źródeł, które w surowiec zaopatrują naszą gospodarkę. Niemcy, dla których embargo na rosyjską ropę jeszcze niedawno było wykluczone, dziś już godzą się na takie sankcje, a to również dlatego, że dodatkowa ropa popłynie do Niemiec z Polski przez port w Gdańsku.
Dodajmy do tego jeszcze informację nie dotyczącą energetyki, ale również relacji sąsiedzkich. Polskie lotnictwo będzie patrolować niebo nad Słowacją, uzgodnili ministrowie obrony obu państw. Wracając jednak do kwestii surowców. Odchodzenie od dostaw z Rosji wydawało się być nieuchronnym, ale jednak długim procesem. Ostatnie dni to znaczne przyspieszenie również tego tematu. Komisja Europejska w nowym pakiecie sankcji proponuje zakończenie importu rosyjskiej ropy w ciągu 6 miesięcy i wszystkich produktów rafinowanych do końca roku. Dochody ze sprzedaży ropy są najważniejszą składową rosyjskiego budżetu federalnego. Takie uderzenie w Moskwę byłoby czymś naprawdę znaczącym, ale to, czy sankcje wejdą w życie, nie jest pewne. Szereg państw chce dłuższego okresu przejściowego, a Viktor Orban w liście do Ursuli von der Leyen stwierdził, że przyjęcie tego pakietu sankcji byłoby historyczną klęską. Premiera Węgier za odwagę na Telegramie pochwalił już były prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew. Oprócz surowców w pakiecie sankcji znajduje się odcięcie kolejnych banków od systemu SWIFT. Komisja proponuje zniesienie wszelkich ceł na ukraińskie towary. Europejskie instytucje w ślad za Amerykanami mówią już o celu, jakim jest zwycięstwo Ukrainy. Najbliższe szczyty Rady Europejskiej zapowiadają się zatem na niezwykle gorące. Podczas wizyty w Polsce czeskiego premiera padła też deklaracja wspólnego wniosku o wspólnotowe, dodatkowe wsparcie państw przyjmujących uchodźców. Tymczasem w Parlamencie Europejskim podjęto kolejną już rezolucję w sprawie praworządności w Polsce. Rezolucja ma związek z mechanizmem z artykułu 7, a ponieważ by ta procedura mogła zakończyć się jakimikolwiek realnymi konsekwencjami, potrzebne jest uzyskanie jednomyślności w Radzie, nie ma większego znaczenia politycznego. Europarlamentarzyści wezwali komisję do wszczęcia procedury z nowego mechanizmu warunkowości, gdzie takiego wymogu jednomyślności już nie ma. Ta nowa procedura jest już w toku w odniesieniu do Węgier. Rozmowy na temat uruchomienia środków z Polskiego Krajowego Planu Odbudowy trwają od długich miesięcy i jakoś nie mogą się zakończyć. Z inicjatywy Polski i Szwecji w Warszawie odbyła się specjalna konferencja, której celem było zbieranie funduszy na pomoc Ukrainie. Dziesiątki uczestników, przede wszystkim z Europy, ale nie tylko, i wszyscy pełni wielkich słów podziwu dla ukraińskiej walki, ale jeśli chodzi o realną pomoc, było bardzo różnie. Weźmy na przykład Portugalię, która z dumą zadeklarowała przeznaczenie na pomoc 2 milionów euro. Cała konferencja to 6,5 miliarda dolarów zebranych przez rządy i przedstawicieli biznesu z całego świata. Z jednej strony oczywiście każda pomoc się przyda, ale z drugiej to raczej kropelka w morzu potrzeb. Warszawa po raz kolejny zaprezentowała się jako centrum pomocy humanitarnej i logistycznej dla Ukrainy oraz jako inicjator wydarzeń politycznych o szerokim zasięgu międzynarodowym, choć warto zwrócić uwagę na to, że współorganizatorem była Szwecja. A będąc przy tym państwie, warto powiedzieć o tym, że tamtejszy rząd otrzymał gwarancję bezpieczeństwa od Stanów Zjednoczonych. Jeśli Szwecja złoży wniosek o przystąpienie do NATO, w czasie rozpatrywania dokumentów Amerykanie mają zapewniać bezpieczeństwo państwa. Podobne gwarancje ma otrzymać również Finlandia.
Sekretarz generalny NATO stwierdził, że oba państwa mogą liczyć na ciepłe i szybkie przyjęcie, jeśli podejmą taką decyzję, ale są też przeciwne informacje. Prezydent Chorwacji zapowiedział, że jeśli będzie to zależało od niego, to zawetuje wejście obu państw do sojuszu. Scenariusz, w którym Szwecja i Finlandia nie dołączają do NATO, bo sprzeciwia się temu Chorwacja, wydaje się jednak mało prawdopodobnym. Rosjanie w zadziwiający sposób postanowili obrazić jedno z tych państw, które nie zajmuje jednoznacznego stanowiska wobec wojny. Siergiej Ławrow, szef rosyjskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, w wywiadzie dla włoskiej telewizji starał się bronić tezy, że Rosja na Ukrainie walczy z nazistami. Jego zdaniem fakt, że Zełenski jest Żydem, wcale nie oznacza, że nie może być nazistą, a tak w ogóle to Hitler miał żydowską krew, a najgorszymi antysemitami są Żydzi. Izrael rzecz jasna bardzo ostro zareagował, nazywając te słowa niewybaczalnymi. Putin zadzwonił już do premiera Bennetta, by przeprosić za słowa swojego ministra. W kontekście stosunków izraelsko-rosyjskich trzeba jednak pamiętać, że to raczej nie Ukraina odgrywa w nich decydującą rolę, a rosyjska obecność w Syrii. A jeśli jesteśmy już przy naprawianiu nie najlepszych stosunków przy pomocy rozmów telefonicznych, prezydent Wołodymyr Zełenski rozmawiał z prezydentem Niemiec Frankiem Walterem Steinmeierem. Rozmowa trwała kilka godzin. Zełenski zaprosił Steinmeiera do Kijowa, a warto przypomnieć, że jeszcze 3 tygodnie temu Ukraińcy takiej wizyty sobie nie życzyli. Rozmowa ma wyznaczać nowe otwarcie we wzajemnych stosunkach obu państw, choć oczywiście warto poczekać na efekty. Niemiecka polityka w kontekście wojny na Ukrainie brutalnie weryfikuje tezy o przywódczej roli Niemiec na Starym Kontynencie i budzi coraz większe zniecierpliwienie w państwach Europy Środkowo-Wschodniej. Według sondażu przeprowadzonego na Ukrainie, kanclerza Niemiec pozytywnie ocenia tylko 30% badanych, 54% ma o nim negatywne zdanie. Na czele rankingu Andrzej Duda, którego pozytywnie ocenia aż 92% badanych. Za prezydentem Polski premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson czy prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden, których pozytywnie ocenia ponad 80% badanych. Tymczasem w Chinach trwa lockdown w kluczowych miejscach dla chińskiej i światowej gospodarki. Trudna do zrozumienia polityka zera tolerancji dla wirusa doprowadziła do zamknięcia m.in. Szanghaju. Z Dalekiego Wschodu dochodzą już wieści o stopniowym znoszeniu lockdownu, ale efekt tego, co działo się w ciągu ostatnich tygodni w Chinach, będzie odczuwalny na świecie w kolejnych miesiącach. Według Fortune nawet 20% światowych kontenerów utknęło w korkach. Chińczycy twierdzą, że port w Szanghaju funkcjonuje normalnie, ale przeczą temu liczby. Od lutego o prawie 200% zwiększyła się liczba statków czekających na wejście do portu. Kolejne opóźnienia w dostawach spowodowane lockdownem nawarstwią się z efektem wywołanym przez wojnę na Ukrainie i prawdopodobnym kryzysem na rynku żywności. A wszystko to w sytuacji, gdy dla wielu państw wielkim problemem jest zadłużenie spowodowane w dużej mierze pandemią. To nie będą łatwe miesiące, szczególnie dla państw biednych i rozwijających się. To z całą pewnością nie są wszystkie informacje, które powinny znaleźć się w takim materiale, zatem dajcie znać, o czym zapomniałem, a ten format wraca już w przyszłym tygodniu. Życzę Wam fantastycznego weekendu, serdecznie dziękuję za wspieranie rozwoju kanału Polityka Zagraniczna i do zobaczenia.